W sobotę?
Tak.
A nie boi się pani, że manifestanci zniszczą na przykład?
Nie. Najbardziej taką opcją, która może najwięcej rozrabiać, jest pewnie Liga Polskich Rodzin, bo tam są młodzież.
Super Partia, kurwo! Super partia!
No widzi pan?
Super partia!
Proszę pani, ja coś pani powiem. Moherowy berecik, który się kwalifikuje na odstrzał. Całe Radio Maryja i pani, która w ten sposób się zachowuje, to tylko pokazuje, jaki mamy obraz starych ludzi. Od kogo, czego mamy wymagać od młodzieży?
Kultury!
Jak to? No najlepszy przykład, najlepszy przykład. Pani, która się wyraża w ten sposób, jakby pani wyszła z rynsztoku.
Dobrze, bo mnie pani denerwuje! Gerdych jest super!
Jeszcze ząbki.
Gerdych jest super
Liga Polskich.
Będę w telewizji, proszę pana. bardzo się cieszę.
Tak, z tymi zębami w ręku.
Bardzo się cieszę, zaraz włożę. Włożę.
Można
Ja mam 60 lat, proszę pana.
A pani słyszała coś dziwnego w pracy silnika?
Tak. I ucichło. I tak. No tam tak ciężko jedzie, ale straszna mgła, żeby mi na pewno bym nie widzieli, ale taka była mgła, tylko tak dość nie było widać.
Przerywał silnik?
Tak, przerywał.
Ja będę trzymał, ja będę trzymał.
Bana!
Co się tutaj dzieje?
Tak?
Co tutaj robicie?
Tutaj? Bagno.
A co wy tu robicie?
Co? My tego. Miał kurde. Co? To.
To jest, to na chleb zarabią.
tego. No.
Na chleb tak zarabiacie?
Tak jest. Tak jest. No.
Ciężka tu jest praca?
Tak jest, tak jest.
Daj mi Tu, ja będę ci.
tutaj. tutaj.
No. Wszystkie pierdolenie tam pierdolimy się, dupcymi się gołe pizda chodzimy. Okresy tam się leją z pizdy babą. O.
Ale po co nam takie? Spokojnie, no po co nam takie
chodzi, nie?
No.
Co to jest używka?
Do włosów.
Jak używka wpływa na człowieka?
Używka? Uzależnienia od papierosów, od narkotyków.
Jak one wpływają na człowieka?
Źle.
A jakich używek ty próbowałeś?
Marihuana. Nie, paliłem przecież.
A kawę i herbatę też, czy takich lekkich to nie?
100 przez 3. 105 lewy. 104 prawy do lewy na dół. O kurwa, co to jest?
Co to kurwa jest?
Omijaj go!
Co to
jest?
Dobra, 200 przez szczyt.
To się nagrało.
Na pewno 300, 5 prawy.
Ładnie, ładnie.
Daj kamienia!
W mieście spędziłem wakacje.
A co pan robił tutaj w mieście?
Na ogródku głównie swoim pracowałem, książki czytałem, <clears throat> zaległości tak w lekturach nadrabiałem, takie tam.
A rozumiem, że później do szkoły pan jeszcze wraca, tak?
Tak, wracam jeszcze.
Czy naładowane są bateryjki przed szkołą?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Aha. Czyli za krótko jednak te wakacje.
A może za długo właśnie.
Za długo?
<laughs> No tak paradoksalnie tak wychodzi, że za długo. Za długo, bo się człowiek rozleniwia.
Nie miał pan żadnych takich marzeń, żeby pojechać gdzieś na przykład?
Nie. Szczerze mówiąc to nie.
Według danych PIS 35% dorosłych Polaków to bezrobotni. Skala procentowa polskiego bezrobocia poszerza się z każdym rokiem i z każdym nowym ministrem gospodarki. Z czego żyją ludzie pozbawieni pracy?
Starzy mi dają.
Ile pan ma lat?
Dopiero 37.
Lewizna.
Słucham?
Szara strefa gospodarki. Pracuje na czarno.
Czy nie ma pan wyrzutów sumienia, że nie płacąc podatków okrada pan państwo?
Jestem gagiem.
Kim?
Gagiem.
Wymyśla pan gagi.
Tak. Ludzie umierają. Ze śmiechu.
Ma pan pracę?
Nie mam pracy.
To co pan robi?
Kradnę.
A co pan kradnie?
Co popadnie, co w rączki wpadnie.
Aha, dziękuję.
Proszę bardzo.
Jak pan zarabia na życie?
Zbieram złom, nie widzisz, kurwa?
Niech pani nam powie, jak się pani odnajduje w warunkach naszej nowej polskiej kapitalistycznej gospodarki. Jak pani zarabia na życie?
Daję.
Co pani daje?
Daję dupy.
Jeżeli spożywamy alkohol, nie pijemy.
Kurwa moje pole.
Kurwa, bomba! Siema Eniu, dobry mudzin.
Z Afryka.
Z Afryka! Kurwa,
Kurwa, zajebałem się, a jak?
Zajebałem się, a jak?
Dlaczego?
Wie pani, na kogo ja bym zagłosował?
Na kogo?
Na Giertycha. Mhm. Bo on kocha nasz kraj, Polskę.
Patriota.
Tak, biało-czerwone dalej. Wie pani, to jutro mamy 11 listopad, tak? Święto Niepodległości. Dlaczego tutaj nie widzę żadnej flagi? Dlaczego? Kurwa! Dlaczego? No, jakieś pytanie jeszcze.
Dzień dobry panu. Mamy takie pytanie, czy często się pan uśmiecha?
Nie, zwłaszcza jak widzę durnego idiotę Jana Rodzenia, dyrektora klubu księgarza w Warszawie. Możecie mu pokazać, że jest idiotą, że mam go w dupie i chętnie bym go pobił, możecie nawet puścić.
A proszę powiedzieć, czego się pan śmieje najczęściej?
Jakby Jan Rodzeń upadł i sobie głupi ryj rozwalił. Może mi przekazać, policją nie będzie straszył. Mnie, doktora nauk. Będzie mnie policją straszył. Jak go kiedyś spotkam na ulicy, to mu nogi z dupy pipi rycznikie powyrywam.
Dobrze, dziękuję.
Koniec z komunistycznym PZPR-owskim karłem, który się przefarbował na SPP. Niech żyje wolna Polska precz z komuną!
Jak mówią nam mieszkańcy pechowej kamienicy, piorun w budynek uderzył tuż nad ranem.
Proszę powiedzieć, co tutaj się stało?
No i piorun nie będę mówił jak. Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Po godzinie 8.
Czy to prawda, że mimo zaangażowania policji i zastosowania nadzwyczajnych środków, takich jak chociażby szeroko nagłośnione dużo częstsze kontrole, liczba pijanych kierowców zatrzymanych w ciągu ostatniego długiego weekendu pozostaje zatrważająca?
Tak.
Proszę powiedzieć, co to za grupa i do jakich zadań została powołana?
Dzień dobry, nazywam się nadkomisarz magister Zbigniew Kępa, jestem pracownikiem Wydziału Prewencji Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie. Obecnie jestem kierownikiem nieetatowej grupy do spraw nieletnich.
Jakie są prawdopodobne przyczyny tego wykolejenia?
Najprawdopodobniej albo szyny, które nie są równe, albo po prostu, no, tak jak mówiłam we wcześniejszym wejściu, szyny były złe, a podwozie też było złe.
Dziękuję. Dziękuję, Ewa. A zatem przyczyny techniczne najprawdopodobniej spowodowały to wykolejenie.
Zalegalizować marihuanę? W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
To ich to podziwiam.
A ja ich ścigam. Panie kierowco, stówę tylko można panu obniżyć i tyle.